Cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Majster Mixon. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale w serii u Mixona na warsztacie. Jak widzicie, jesteśmy na warsztacie. Na pewno pytacie się, co to się stanęło? Jak to się stanęło, że on zmienił kolor? No niestety zmienił kolor, bo trzeba było go odświeżyć, tak? Oprócz tego, że zmienił kolor, naprawiłem go, mówiąc między innymi o tym, że plastiki zostały dokupione, wymienione na nowe i został <clears throat> odnowiony, pomalowany. Jak widzicie, tutaj futerek, wszystko gra, cacy. Tak to się prezentuje. Zostało mi jeszcze tylko tutaj, kurde, te cholerne, cholerne światło. To jest na razie awaryjne, jak widzicie, kabelki wystają, bo tutaj ta włączka nie działa, kurde. Ta końcówka taka metalowa jest tu i ona mi nie styka. Nie styka, jak widzicie, tu są stare plastiki. Zobaczcie, czerwony, czarny, normalny demon. Demon prędkości to za bardzo to nie jest. No, nie jest to demonem prędkości, bo to 50 jest, 50. Zdrówko wasze, bo mojego szkoda. Także jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapkę i suba.